Księga Rodzaju, rozdział 33. Gdy Jakub spojrzał, zobaczył, że nadchodzi Ezaw, jego brat, a z nim 400 mężów. Wtedy Jakub podzielił dzieci między Leę, Rachelę i owe dwie niewolnice. Na przodzie postawił dwie niewolnice i ich synów, za nimi Leę z jej dziećmi, a na końcu Rachelę i Józefa. Sam wysunął się przed nich i zanim przybliżył się jego brat, 7 razy zgiął się przed nim w pokłonie aż do ziemi. Ezaw wyprzedził innych, aby przywitać się z nim. Uściskał go i obejmując za szyję, ucałował. Obaj się rozpłakali. Kiedy spojrzał dalej i zobaczył kobiety i dzieci, zapytał, a oni kim są dla ciebie? Odpowiedział, to synowie, przez których Bóg okazał miłosierdzie twojemu słudze. Wtedy przybliżyły się najpierw te służące i ich dzieci i złożyły pokłon. Z kolei przybliżyła się Lea ze swoimi dziećmi i złożyli pokłon. Po nich przybliżyła się Rachela z Józefem i też złożyli pokłon. Tamten znowu zapytał, a co mają znaczyć te wszystkie tabuny, które spotkałem? Odpowiedział, są po to, aby twój sługa zjednał sobie twoją, o panie, łaskawość. Na to rzekł Ezaw, mam, bracie, wszystkiego pod dostatkiem. Niech co twoje należy dalej do ciebie. Jakub powiedział, jeśli uzyskałem twoją łaskawość, zechciej przyjąć te dary z moich rąk choćby z tej racji, że gdy spojrzałem na twoje oblicze, to jakbym ujrzał oblicze Boga i po to również, abyś mi błogosławił. Przyjmij ode mnie te dowody mojego błogosławieństwa, które przyprowadziłem dla ciebie. Bóg bowiem okazał mi swoje miłosierdzie i to wszystko jest moje. I tak bardzo go przymuszał, że w końcu przyjął i powiedział, zwijajmy się i idźmy bez zatrzymywania. On jednak mu odrzekł, mój pan rozumie, że te dzieci są nazbyt zdrożone i że te owce i krowy rodzą tu przy mnie. Jeśli przez cały dzień będę je poganiał, wyzdychają mi wszystkie bydlęta. Niech mój pan zechce sam podążyć przed swym sługą, a ja po drodze będę się zatrzymywał dla odpoczynku, by według możliwości nóg dzieci nabierać sił przed dalszą drogą, aż dojdziemy do mojego pana w Seirze. Na to rzekł Ezaw, zostawię z tobą część moich ludzi z tych, którzy są tu przy mnie. Odpowiedział, a po co? Wystarczy mi to, że pozyskałem, panie, twoją życzliwość. I tego samego dnia powrócił Ezaw swoją drogą do Seiru. Jakub odszedł do Sukkot. Tam założył siedlisko dla siebie, a dla swojego bydła postawił szopy. Z tej racji nadał temu miejscu nazwę Szopy. Po przybyciu z Mezopotamii, należącej do Syrii, Jakub dotarł też do Szalemu, miasta należącego do Sychem, położonego w krainie Kanaan. Tam właśnie założył obóz w sąsiedztwie tego miasta. Nabył od Hamora, ojca Sychema, parcelę na polu za 100 jagniąt i na niej postawił swój namiot. Zbudował tam także ołtarz i przyzywał Boga Izraela.